Dzisiaj odbył się przy Kościele Artystów Bazylika Santa Maria del Monte Santo live painting, czyli malarstwo na żywo ku czci naszego świętego Jana Pawła drugiego. Jako artystka poświęciłam Janowi Pawłowi drugiemu cykl moich prac Spuścizna duchowa Jana Pawła drugiego, z których cztery obrazy zostały wykonane. Dzisiaj malowałam piąty obraz, który jest poświęcony artystom. Dlatego jest to chwila szczególna, ponieważ przy Kościele Artystów malowałam Jana Pawła drugiego jako poetę i dramaturga. Malowałam naszego papieża w gronie artystów, w gronie muzyków, w gronie baletnic, jak również w gronie naszych rodaków tutejszych, którzy tańczą w zespole folklorystycznym Czerwone Maki w przepięknych strojach krakowskich, które umieściłam na moim obrazie. Jestem wdzięczna za to, że mogłam dzisiaj malować i te podziękowania składam Papieskiej Akademii Teologii, szczególnie rektorowi Antonio Staglianò. Dziękuję również przedstawicielom zespołu tanecznego Czerwone Maki za to, że przyszli dzisiaj i uświetnili to spotkanie w swoich przepięknych strojach.